To pytanie, które się pojawiało w, sąd, w sądzie, w sond ulicznych prowadzonych przez lokalną telewizję. Dlaczego turyści szerokim łukiem omijają Giżycko? Proszę Państwa, odpowiedź na to pytanie z naszej strony to było to wszystko, o czym mówiłem wcześniej. Po prostu nic z tych rzeczy właściwie nie ma miejsca w Giżycku i tak naprawdę my to obserwujemy z pozycji no, bywania w różnych miejscach w Polsce i za granicą. No to odpowiedź na to pytanie na dzisiaj jest taka, bo, bo tutaj turyści nie mają żadnego powodu, żeby przyjeżdżać do Giżycka tak naprawdę. Bo taka jest prawda, bo jeżeli już przyjeżdżają na Wielkie Jeziora, to wolą sobie wyjechać poza Giżycko, gdzieś w tą naturę, bo tego tutaj oczekują. Tu. Natomiast w Giżycku nie ma żadnych atrakcji, która, które by tych turystów przyciągały. I jest pytanie, które się tutaj nasuwa o jakby strategię inwestycyjną prowadzoną przez władze miasta. Wiadomo, że te pieniądze są ograniczone, budżet miasta jest ograniczony, że trzeba dokonywać pewnych wyborów. E, pojawia się pytanie, czy należy inwestować na rzecz turystów przede wszystkim, ukierunkować te inwestycje na rozwój turystyki, czy dla mieszkańców? No to jest takie pytanie troszkę, czy myć ręce, czy nogi. Oczywiście, że jedno i drugie jest istotne, ale mam wrażenie i mamy wrażenie, że w Giżycku się to odwróciło w drugą stronę. To znaczy mówi się i myśli się i robi się inwestycje krótkoterminowe, które właściwie nie kończą się żadnym efektem finansowym w dalszym etapie. Prawda? Bo jeżeli się zainwestuje w atrakcje turystyczne, to przyjedzie sto razy więcej turystów, oni tu zostawią pieniądze, powstanie ileś tam usług, bo trzeba będzie tych turystów obsłużyć, powstanie ileś miejsc pracy, czyli te pieniądze, które się włoży w turystykę, one po jakimś czasie wrócą zwielokrotnione do mieszkańców miasta. I w tym przypadku chyba to jest najbardziej logiczne, przy oczywiście załatwieniu bieżących potrzeb, ale innej proporcji niż była, niż była dotychczas, bo y, czy jakikolwiek turysta przyjedzie do Giżycka po to, żeby pojeździć na łyżwach w nakrytym lodowisku? No nie. Y, czy y, turysta przyjedzie, żeby zobaczyć kładkę nad, nad torami? No też nie. Czy turysta przyjedzie, żeby się prze, codziennie chodzić tam i z powrotem drogą Świętego Brunona? No nie. To po co ten turysta ma tutaj przyjechać? Z tego, proszę Państwa, trzeba wyciągnąć wnioski. No, po prostu trzeba sobie odpowiedzieć właśnie na to podstawowe pytanie, które tutaj się znalazło. I dziękuję bardzo, przepraszam, że, że tak długo, ale tak długo było. I w tej temperaturze.